Witajcie, kochani. No oczywiście, jak to Agnieszka, opuściłam kilka osób przy ostatnich przesłaniach. Dlatego przepraszam Beatkę, Grażynkę, Aleksandrę, jeszcze jedną Grażynkę, że gdzieś tam Was nie zauważyłam, ale za to teraz zrobię Wam przesłanie. Tak jak mówię, na ten moment nie zrobię już czytań, przesłań. Dam Wam, kochani, znać, kiedy znowu ruszę z tymi przesłaniami od uniwersum. Dobrze? Co nie znaczy, że wspieranie kanału jest zawieszone. <laughs> Ale zabrzmiałam materialistycznie. Oho, ho. No dobrze. Kto ma ochotę, kochani, to z góry dziękuję. A teraz ruszamy. A ja łączę się z wewnętrznym źródłem boskiej energii miłości i proszę o jasne przesłania. Ruszamy z Beatą K. A dla Beatki mamy przesłanie. Och, i mamy 3K. O, Beatko! Wygląda na to, że w Twoim życiu pojawią się dwie szanse na wielką miłość. Będzie od wyboru do koloru. Jeden pan będzie młodszy, w bardzo ognistej energii, drugi pan będzie mocno ustawiony. Tu mamy gościa z kasą, z pozycją. Kogo wybierzesz, to nie wiem. Wszystko zależy od Twojej energii, Beatko. Bo tak jak mówię, tu mamy faceta w młodzieńczej energii, bardzo ognisty, nigdzie nie zagrzeje miejsca, pewny siebie, odważny, atrakcyjny. A po drugiej stronie mamy tego silnego, zdyscyplinowanego, na swojej pozycji, który ma swoje życie poukładane, ma strukturę. Czyli wybieraj, kochana, albo rycerz mieczy, albo cesarz. Bo i z jednym, i z drugim, z asem kielichów masz szansę na wielką miłość. Ale nam wyszło przesłanie jako pierwsze, ho, ho, ho. I teraz mamy Grażynę. A dla Grażynki kochana, tu jest trochę inne przesłanie. Co prawda też istnieje wielka szansa. Powiem tak, ktoś zniknął z Twojego życia, ale szansa na tą wielką miłość pozostała. Pozostała również nostalgia. I powiem Ci tak, nawet jak ktoś zniknął z Twojego życia, kochana, to ten ktoś wróci. Ktoś łączy z Tobą piękne wspomnienia i na ten moment czuje się odrzucony, samotny, wielka apatia, pesymizm. I kochana, jak on wróci, to się wszystko wyrówna.
Tutaj będzie harmonia, tu będzie balans, dawanie i branie na równym poziomie. Ja myślę, że ktoś będzie chciał coś naprawić, pewnie to jego zniknięcie takie nagłe. Ale tak jak mówię, wygląda, że mamy do czynienia z jakąś bratnią duszą i ta bratnia dusza powróci, bo jemu bez ciebie jest źle. Okay. Teraz mamy Aleksandrę, a dla Oli mamy Król kielichów. Wiesz co, słoneczko, wygląda na to, że masz w swoim polu mężczyznę, który ma kilka opcji. Co prawda uczucia w Twoim kierunku są mocne, ale to jest taki, wiesz, że on łapie wszystkie szanse. Czy to dotyczy jakichś innych kobiet, czy nie wiem, innej pracy, czy zamiast z Tobą iść na piękną kolację, to się umawia z kolegami na piwo. Tu jest facet, który pomimo uczuć zawsze ma inne opcje, słonko. I wiesz co? I tutaj trzeba zaprotestować. I ja myślę, że tutaj Ty albo masz się postawić okoniem, albo to zrobisz, że pokażesz swoją siłę, postawisz granicę temu panu, bo my nie jesteśmy opcjami, my jesteśmy priorytetem. I dokładnie to masz zrobić, Olu, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś. I teraz Grażynka M. A dla Grażynki, kochana, <clears throat> wygląda na to, że bardzo mocno stawiasz teraz na właśnie taką stabilizację finansową. Tutaj jednak ta karta mówi, uważaj, żebyś za bardzo nie była oszczędna, bo ta oszczędność może, ja wiem, że Ty jesteś zawsze w stosunku do mnie bardzo hojna, ale może rzeczywiście gdzieś w jakichś <clears throat> momentach, w jakichś sytuacjach za bardzo oszczędzasz. Może już czas, bo położyłaś się jako królowa kielichów, zainwestować w siebie. I tutaj, Grażynko, zastanów się, czy Ty inwestujesz w siebie, czy inwestujesz w innych. Może też jest tak, kochana, że kurczowo trzymasz się energii jakiegoś mężczyzny, który notabene ma uczucia do Ciebie, I w tej chwili jednak energetycznie on stoi pod tobą, że tak powiem. Bo ty się położyłaś jako królowa, on jako rycerz. Co prawda kielichów, ale rycerz. I powiem Ci, tutaj możesz rzeczywiście liczyć się z pięknymi gestami z jego strony. Bo on Cię bardzo podziwia, tylko mówię, na poziomie energetycznym Ty stoisz ponad nim. Tutaj ktoś bardzo dyplomatycznie ruszy w Twoim kierunku. Kochani, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że tym razem nikogo nie pominęłam. <laughs> Ja Wam życzę cudownego wieczorku i do zobaczenia, do usłyszenia. Buziaczki.